Nie samą nauką student żyje. Dużą popularnością cieszy się też uprawianie sportu. W Pułtuskiej Akademii Humanistycznej miłośnicy sztuk walki i samoobrony utworzyli klub AZS Semiramida.
W Pułtusku studenci sportowcy mają odpowiednie warunki do łączenia swojej pasji z nauką.
Jest to jedna z nielicznych uczelni w kraju, która swym zasięgiem obejmuje nie tylko dydaktykę, ale również stwarza ogromne pole do popisu na niwie sportowej.
Modę na sport akademicki do Pułtuska przywieźli kickbokserzy. Sporty walki są bowiem bardzo popularne wśród żaków.
Kiedyś miałem okazję pracować w Anglii ze studentami w Oksfordzie, gdzie właśnie na uczelni odbywały się zajęcia z boksu, zajęcia z judo.
Akademicy z Pułtuska mają już za sobą pierwszą galę kickboxingu oraz sukcesy na krajowych ringach.
Występując po raz pierwszy, zdobyliśmy trzecie miejsce na Akademickich Mistrzostwach Polski, a także indywidualne miejsca też medalowe.
W sekcji sztuk walki i samoobrony Semiramida Akademii Humanistycznej w Pułtusku trenuje ponad 30 zawodników.
Na koniec galowy koncert Śródmiejskiego Festiwalu Młodych Talentów. Spektakl pod hasłem Uwierz w siebie i pokaż, co potrafisz odbył się w Teatrze Roma.